Siemanko w kolejnym odcinku z Winner. Pokażę Wam teraz, jak dodać dowolne coś, jakąś drużynę tutaj albo jakiegoś gracza. Dobra, klikamy sobie w tego tam plusika. Nie wiem, czy go widzicie tutaj. Plus drużyny ja sobie wybiorę 4. Kanada, nie. Dobra, wybieram sobie jakiś dowolny kraj. Po wybierzeniu. Liban może być. Liban nie jest aż taki dobry, więc tak. Liban. Zróbmy kolejne. Troszkę silniejszy będzie Libia. Libia. Kirgistan nie. Irak nie. Nigeria też nie. Może już zakładałem. Ukraina, Togo, USA. USA, tutaj Szwajcaria była też. Może Sri Lanka? No sobie wpiszę Sri Lanka. Nie jest aż tak silna, więc 15. Bo jak już zrobiłem, to usunę. Sri Lanka. O, dobra, jeszcze nie było Sri Lanki, więc dobrze postępowałem. I ostatni kraj. Węgry już. O, Grecja może być. Jak mam Grecję, to potem usunę. Uwaga, Grecja. Wpisuję Grecję i tak jest. Tak się robiło właśnie. O, w ogóle to jest L. Dzięki za oglądanie, bo żeby się wiedzieli, to nagrywam poradniki po to, żebyście wiedzieli, jak co robić. Więc pa widzowie.